To wy niszczycie kapliczki w Velen?
A co ci do tego?
Coście za jedni.
Jesteśmy zwiastunem błyskawicy, ciężką kroplą z chmury. Ta błyskawica zwie się Nadczłowiekiem.
Miejscowi twierdzą, że bogowie są niezadowoleni. Nie boicie się ich gniewu?
Gniewu bogów? Bogowie są martwi. My usuwamy tylko ich rozkładające się szczątki, trujące zarzewie szkodliwego zabobonu.
Wspaniale. W takim razie może teraz po sobie posprzątacie, a potem wrócicie usuwać zarzewie tam, skąd przyszliście.
Mistrz Friedrich z Oxenfurtu rzecze, że bogowie umarli. Religia to opium dla ludu. Prosty lud lęka się jeno religii i kapłanów, nie bogów. A ten strach zakuwa nas w okowy ciemnoty. Powinniśmy stworzyć nową moralność albo i obejść się bez moralności.
Zabawna ta wasza szopka, ale już się trochę znudziłem. Wynoście się stąd i nie wracajcie.
Bo co?
Bo pójdę po panią z dziekanatu.
Represje? Bić pachołka reżimu! Gdzieś kraina, gdzie żyje więcej takich jak ty?